Witam na kanale Social Punch. Dzisiaj analiza gali, która ciekawi mnie jak naprawdę żadna w ostatnim czasie, czyli X T B K S W sto trzynaście w Łodzi. Na karcie walk znajdują się dwa pojedynki mistrzowskie i to w niezwykle atrakcyjnych zestawieniach. Do tego młodzi i perspektywiczni zawodnicy jak Kaouchen, Włodarczyk, czy już nie taki młody, ale nadal przebojowy Marcelo Morelli. Dodatkowo Marcin Wójcik zadebiutuje w kategorii ciężkiej, a Artur Szpilka zmierzy się z doświadczonym zawodnikiem M M A, nie licząc Pudziana po raz pierwszy. Jakby tego było mało, to K S W postawiło na przyciągnięcie uwagi swoistym freak fightem i nie mnie oceniać, czy to dobry ruch, ale odbędzie się walka A J'a z Piotrem Liskiem. I do tego wszystkiego we wtorek jak grom z jasnego nieba spadła informacja o halftime show fight w postaci Marcina Różalskiego. Nie ma więc co tracić czasu i zaczynamy analizę tej potężnej gali, która dla mnie jest niczym świąteczny prezent. Dodatkowo jeszcze nie będę ukrywał, że bardzo podoba mi się powrót Macieja Kawulskiego do takich operacyjnych funkcji w K S W, bo cały zamysł na promocję tej gali, na zapowiedzi, na trailery to coś, co rzeczywiście przykuwa uwagę widza. W moim przypadku wiem, że o wiele ciekawiej będzie mi się oglądało galę, patrząc na to, jaka koncepcja została zbudowana wokół całego tego wydarzenia i co się wydarzy na przykład na, y, rozpoczęciu samej gali. Już w pierwszej walce zawodnik, o którym wspomniałem, czyli Souheil Kaouchen, ma on tylko jedną walkę na koncie, jednak mówiono przed walką we Francji, że może to być następca Saladyna Parnasa. Walka z Oskarem Stachurą została wyróżniona walką wieczoru gali X T B K S W sto sześć i Francuz nie był bezbłędny w tej walce, ale no, młodość rządzi się swoimi prawami, tym bardziej w tak wymagającym sporcie. Zawalczył w niektórych momentach z oszukanego Menkuta, niczym wspomniany już kolega Saladin. Dał się obalić, ale najbardziej imponującym momentem był ten, gdy przesweepował Oskara Stachurę, znajdującego się w dosiadzie. Potrafił nieraz wyjść też z próby poddania. I Francuz znakomicie czuje się w stójce, bo trenuje od trzeciego roku życia stójkowe sztuki walki, a od czternastego roku życia trenuje u Acza w Acz Academy. Jednak to, że nieraz był oba-, obalony w tej walce i tracił siłę w parterze, to sam też potrafił kontrolować z góry. I jego wszechstronność jest imponująca, a celność i siła ciosów to niewątpliwie będzie jego wielki atut w nadchodzącej walce. Po drugiej stronie stanie Krzysztof Gem-, Geburek. I Geburek jest bardziej doświadczonym zawodnikiem, jest też starszy, ale zawodowo walczy dopiero od niespełna dwóch lat. W internecie na próżno szukać jego zawodowych walk w całości, jednak po krótkich urywkach oraz filmie z walki na gali M M A Witkowo można wnioskować, że walka będzie przebiegać niczym ta Kaouchena ze Stachurą. Trochę stójki, klinczu, parter po obu stronach, ale będąc szczerym, nie upatruję w tym pojedynku wielkich szans po stronie Polaka. Uważam, że klubowy kolega Parnasa to no, przyszłość francuskiego M M A i będzie z niego jeszcze wiele radości, wiele pociechy, a w tej walce widzę dwa możliwe scenariusze. Pierwszy to skończenie walki przez Kaouchena przez ciosy po knockdownie w drugiej albo trzeciej rundzie, chociaż bardziej skłaniam się ku drugiej. Druga to bliźniaczy przebieg walki do pojedynku ze Stachurą, czyli decyzja po wymęczającym starciu, jednak o wiele bliżej mi do tego pierwszego rozwiązania, czyli skończenia walki przez Francuza w drugiej rundzie. Kolejny zawodnik, o którym też już wspominałem we wstępie tego filmu, zawalczy w drugiej walce. Będzie to walka pomiędzy Igorem Włodarczykiem a Arturem Krawczykiem. Igor Włodarczyk zaimponował chyba każdemu, kto oglądał jego pierwszą walkę w K S W. Jest to tylko dwudziestodwuletni zawodnik, młody, szybko rozwijający się. Jest to no, talent od początku swojej kariery, bo właśnie już w debiucie zwyciężył przez poddanie z Dominikiem Gabnerem, zdobywając bonus za najlepsze skończenie wieczoru. I jego styl opiera się na takim wszechstronnym grapplingu. Umiejętnie przenosi walkę do parteru, jest w tym wszystkim dynamiczny, a jego walka właśnie z Dominikiem Gabnerem wyglądała, jakby robił to wszystko bez wysiłku. Mimo dosyć logicznego uzasadnienia wyboru przeciwnika dla Igora Włodarczyka przez matchmakera Federacji K S W, czyli Wojsława Rysiewskiego, mam pewne wątpliwości co do zasadności tego pojedynku, ponieważ nie uważam, żeby Artur Krawczyk był godnym przeciwnikiem dla, dla Igora Włodarczyka i oczywiście rozumiem, że to jest dopiero początek jego kariery, ma on tylko dwa zero w M M A, ale ta walka wydaje się być taką, która skończy się do jednej bramki. No Włodarczyk pokazał, że przeniesienie walki do parteru to nie jest dla niego problem i potrafi tam też kończyć walkę. No i to będzie jego największy atut. Krawczyk w swojej jedynej walce w K S W no został poddany, co właśnie może sugerować, że no ta defensywa parterowa u niego nie jest na najwyższym poziomie, a u Igora Włodarczyka ofensywa parterowa jest na no, zupełnie innym levelu. Kluczem dla Włodarczyka będzie zaciągnięcie walki do parteru, o którym tak często teraz wspominam. Um, musi na ziemi popracować i jak dla mnie ta walka skończy się w pierwszej rundzie przez poddanie na korzyść młodego, perspektywicznego zawodnika z Poznania. Kolejny pojedynek to Marcelo Morelli kontra Patryk Surdyn. Morelli bardzo dobrze i szybko się rozwija. Do tego stawia twarde warunki nawet najcięższym rywalom, jak wtedy, gdy w zastępstwie wszedł na ostatni moment do walki mistrzowskiej z Sebastianem Przybyszem. Uważam, że to był moment kluczowy jego rozwoju i doświadczenia, które zebrał w klatce. Wenezuelczyk niczego się nie boi.
i jest dość nieprzewidywalny. Trzyma nisko gardę, ale w tym wszystkim jest bardzo metodyczny i potrafi mądrze walczyć, ponieważ jego fight I Q jest na naprawdę wysokim poziomie. Chyba dobrym określeniem będzie to, że Marcelo Morelli jest niewygodnym przeciwnikiem. Jest twardy, opiera swoją grę na fizyczności, nawet w stójce on potrafi po prostu pokazać taką siłę w stójce, której zawodnik, jego przeciwnik może się nie spodziewać. Natomiast Surdyn jest szybki, dynamiczny, opiera swoją walkę na ruchu. Jego atuty to może być taka lepsza mobilność, bo na przykład w parterze no Surdyn jest e, bardzo dobrym zawodnikiem i pokazywał już nie raz, nawet w walkach w K S W, że jest bardzo elastyczny w tym parterze, potrafi się dostosować do swojego rywala i potrafi wyczarować różne techniki. Patryk, aby wygrać, będzie musiał w tej walce zawalczyć aktywnie, bo w wolnej, takiej siłowej, fizycznej walce straci swoje największe atuty przez to, że jego przeciwnik będzie to wykorzystywał na swoją korzyść. Mam wrażenie, że ta walka będzie bardzo bliską walką i niekoniecznie do końca, czy nawet przed usłyszeniem decyzji sędziowskiej, jeśli pójdzie ta walka na punkty, będziemy wiedzieć, kto wygrał. Ja jednak jestem bliższy temu, że tą walkę zwycięży Marcelo Morelli właśnie przez swoją siłę fizyczną, że na przykład nie będzie dawał się obalać Patrykowi Surdynowi, a nawet jeśli da się obalić, to nie będzie się dawał kontrolować w tak dużym stopniu. Natomiast właśnie przez stójkę Marcelo Morelliego jeszcze bardziej mnie to przekonuje, że Patryk Surdyn może sobie nie poradzić, a uważam, że ta walka skończy się na pełnym dystansie. Zalewski kontra Debienne. To jest walka o przestrzeń. Zalewski potrzebuje dystansu, Debienne potrzebuje kontaktu. I właśnie tam rozstrzygnie się ten pojedynek. To będzie technika Wiktora Zalewskiego kontra presja Debiena. Jeśli Debienne narzuci tą swoją presję od pierwszych minut, co pokazywał nawet nie w walce w K S W, ale we wcześniejszych swoich walkach w karierze, że on po prostu walczy też fizycznie, mówię też tak jak Marcelo Morelli, ale tutaj chodzi o jego skracanie dystansu. On chodzi cały czas, idzie do prz-, do przodu bez przerwy i wymusza clinch. Natomiast Zalewski ma coś, czym może pokonać Francuza. To jest walka metodyczna. To jest utrzymanie dystansu, punktowanie prostymi i niepozwolenie zamknąć się na siatce. W walce, którą, w której był skreślany Wiktor Zalewski, czyli oczywiście w walce z Pawlikiem, on wygrywał tą walkę. To, co się stało w tej trzeciej rundzie, no do dzisiaj można <laughs> powiedzieć, że jest troszkę tajemnicą, niewyjaśnioną rzeczą, mimo tego, że E, między innymi Arbi Szamajew próbował to tłumaczyć zaraz po gali. No to Wiktor Zalewski, nie podpalając się w taki sposób jak w tej walce właśnie z Pawlikiem, on jest w stanie w ten sposób walkę z Debienem wygrać. I to jest dla mnie scenariusz tej walki, czyli decyzja sędziowska po mądrej, metodycznej walce poza dystansem wygranej przez Wiktora Zalewskiego. Kolejny pojedynek jest o tyle ciekawy, że są to przenosiny do wyższej kategorii wagowej. Marcin Wójcik będzie lekkim ciężkim, natomiast w swoim debiucie dostaje ciężkiego z tych naprawdę ciężkich, ponieważ będzie walczył z Augusto Sakajem. Jest to doświadczony Brazylijczyk, były pretendent do pasa K S W, weteran U F C Bellatora. siedemnaście sześć jeden to jego rekord zawodowy. Sześć walk kończył w pierwszych rundach. Ma on taką ciężką stójkę, mocne uderzenie i jest obyty z walkami pod dużą presją. W walce między innymi z Philem De Friesem, chociaż o, głównie o to mi chodzi, Sakai pokazywał, że potrafi dobrze kontrolować obalenia. Potrafi nie dać się obalić. I co ciekawe, właśnie Marcin Wójcik możliwe, że będzie szukał obaleń, a Augusto, mimo tych przegranych walk, dobrze sobie radził z próbami obaleń, yy, na przykład Taja Tuivasy czy, czy wspomnianego już wcześniej Phila De Friesa. To zabrzmi jak truizm, ale Marcin Wójcik musi być szybszy. Musi bazować na wykorzystaniu tych szybszych nóg, kondycji. To nie ma być walka na siłę z Augusto Sakajem. On nie ma za wszelką cenę próbować pokazać swojej dominacji jakiejś nad, nad Brazylijczykiem, bo to może go po prostu zapędzić w bardzo złe miejsce w, w, tej, w tej walce. Sakai ma przewagę silniejszego uderzenia, chociaż oczywiście no, patrzymy przez pryzmat kategorii wagowych. No, Wójcik też potrafi e, bardzo dobrze uderzyć, a nawet poddać. Wójcik ma natomiast szansę wykorzystać swoją szybkość i kombinację, zwłaszcza w pierwszej rundzie, gdzie ta przewaga szybkości może być najbardziej widoczna, no bo później po zamęczaniu też Marcina Wójcika ta jego szybkość może spadać. Jest tylko jedno pytanie. Co przeważy w tym pojedynku? I chyba nawet bukmacherzy nie do końca potrafią odpowiedzieć na to pytanie, bo kursy są niemal identyczne na obu zawodników. Jest to taki typowy scenariusz kategorii ciężkiej z półciężką, czyli lekki ciężki kontra taki ciężki bokser, kickbokser, szybki ruch i agresja kontra taka mm, siła właśnie z tej królewskiej kategorii. Obawiam się, że Augusto Sakai to jest za dużo dla Marcina Wójcika jak na ten debiut. Różnica kilogramów będzie kolosalna. Z tego co dobrze, jeśli dobrze pamiętam, to Marcin Wójcik ważył na dzisiejszym porannym ważeniu około stu pięciu kilogramów, gdzie Augusto wniósł na wagę ponad sto osiemnaście, a jakoś nie chce mi się wierzyć, że skoro Phil De Fries i Tai Tuivasa, mimo że Tuivasa znokautował Sakaja, ale skoro oni nie byli w stanie obalić Brazylijczyka, to dlaczego Marcin Wójcik z niższej kategorii wagowej, lżejszy o prawie piętnaście kilogramów, ma być w stanie to zrobić? Mam przeświadczenie, że pierwsza runda może być dobrze wyglądająca, chociaż taka ryzykowna dla Marcina Wójcika, że właśnie tą szybkością, którą jeśli dobrze wykorzysta, będzie w stanie tą pierwszą rundę wygrać. Natomiast druga runda, no wygląda na to, że Augusto Sakai może tą walkę zwyciężyć przed czasem. Mam tylko nadzieję, że to nie będzie jakiś brutalny knockout, chociaż wiadomo, dla widowiska byłoby lepiej. Jednak dla Marcina Wójcika to nie jest najlepszy scenariusz. Michał Michalski kontra Damian Janikowski to kolejna walka gali K S W sto trzynaście. Michał Michalski, który tak naprawdę według wielu powinien w tym momencie mierzyć się o pas kategorii średniej, a będzie mierzył się z Damianem Janikowskim, który zdziwił mnie swoim rekordem, bo walczy dosyć często, jest to bardzo rozpoznawalne nazwisko w sportach walki, ale gdy zobaczyłem ten rekord dziesięć osiem, to tak sobie uświadomiłem, że zbierają się te jego przegrane, a tych wygranych tak przybywa dosyć rzadko. Oczywiście Damian Janikowski to olimpijczyk i genialny zapaśnik, ale Michał Michalski to potencjalny pretendent do pasa i bardzo wszechstronny zawodnik, bardzo dobry w wielu płaszczyznach. Nokautował między innymi Bartosza Leśko już w pierwszej rundzie i to w drugiej minucie walki, gdzie Bartosz Leśko przed chwilą walczył na równym poziomie z Rafałem Haratykiem. Ta walka to ogólnie rzecz biorąc może być bitwa taka cios za cios. To może być widowisko i potencjalnie taka jedna z jaśniejszych walk karty głównej. Mają zawodnicy, obaj zawodnicy mają style, które przyciągają kibiców przed ekrany, ale w zestawieniu ze sobą akurat konkretnie tych dwóch zawodników uważam, że Michał Michalski ma dużo więcej argumentów przez swoją stójkę. Walka z Piotrem Kuberskim i Laidem Zerhounim Damiana Janikowskiego uwidoczniła jeszcze bardziej, uwypukliła te deficyty, które są w grze stójkowej naszego byłego reprezentanta w zapasach. Jeśli Damian Janikowski zawalczy w podobny sposób jak z Laidem Zerhounim, czyli nie oszukujmy się, w niemądry sposób i nieinteligentny, to dla mnie jak najbardziej ta walka może skończyć się w pierwszej rundzie przez knockout czy przez T K O na korzyść Michała Michalskiego, ale obojętnie co by Damian Janikowski robił, uważam, że Michał Michalski skończy tą walkę przed czasem właśnie w taki sposób, ale która to będzie runda, to zależy tylko i wyłącznie od Damiana Janikowskiego.
Freak Fight, o którym wspomniałem już też w intro tego odcinka, czyli A J kontra Piotr Lisek. No, nad tą walką za dużo nie będę się rozwodził, ponieważ mamy mało materiału do analizy. Jednak A J ma większe doświadczenie w klatce, to nie były walki M M A, były to formuły stójkowe, ale były one, jego zwycięstwa, czy nawet te przegrane, były bardziej przekonujące dla mnie niż jedyna walka Piotra Liska. I też wydaje się, że A J ma lepszą siłę taką, tu nie chodzi o atletyzm, tu nie chodzi o taką siłę czysto mm, z siłowni, co też jest korzyścią A J, bo Piotr Lisek to atleta, wybitny sportowiec, ale nie w tych samych dziedzinach. To jak dla mnie A J tą walkę może zwyciężyć dość szybko w pierwszej rundzie, możliwe, że przez knockout albo przez T K O, ciosy w parterze, ze względu na to, że ma to doświadczenie dużo większe i właśnie doświadczenie ze sportów stójkowych, co może zaprocentować na samym początku walki, no i trenuje dużo dłużej niż Piotr Lisek. Pominąłem w tej analizie walkę Marcina Różalskiego z Stjepanem Bekavacem, ale było to celowe, ponieważ no, są to już weterani, są to zawodnicy po czterdziestym roku życia, no a jak samo K S W zapowiada tą walkę, będzie to halftime show fight, więc po prostu cieszmy się tym, a, a nie analizujmy, kto może tą walkę wygrać, bo tutaj chodzi o cel charytatywny, a dużo mniej o ten aspekt sportowy. Ostatnia niemistrzowska walka na tej karcie walk to Artur Szpilka kontra Michal Martinek. Powiedziałem w intrze, w zapowiedzi tego odcinka, że to pierwszy pełnoprawny pojedynek M M A z takim pełnoprawnym zawodnikiem M M A dla Artura Szpilki. Oczywiście nie licząc Mariusza Pudzianowskiego. I dlaczego Mariusza nie liczę? No wiemy, że była to już walka po jego prime, gdy, gdy walczył na Stadionie Narodowym z, ze Szpilą. No a Michal Martinek to cały czas czołowy numer pięć w rankingu wagi ciężkiej. Był, były mistrz wagi ciężkiej organizacji Oktagon M M A, ale jest to jednak mocny striker z wystarczającą dynamiką i, i doświadczeniem. Potrafi wygrywać przez nokauty i ma właśnie solidną stójkę jak na M M A, ale ma doświadczenie z, prze-, z przeciwnikami o różnych stylach. Oczywiście Artur Szpilka udoskonalił swój parter. Widzieliśmy to między innymi w walce z Errolem Zimmermanem, którego poddał. Jednak był to kickboxer. I to kickboxer z dużym mm, takim usposobieniem właśnie stójkowym, któremu jest o wiele ciężej przestawić się na myślenie o, e, walkach M M A i o nie daniu się sprowadzić, kiedy to Szpilka trenuje już tylko M M A.
Jeśli Szpilka da się sprowadzić i tracąc pozycję zacznie walczyć o powrót, to może być decydujący czynnik w punktacji rund, jeśli ta punktacja będzie w ogóle na koniec potrzebna. Walki Artura kończyły się szybko, w M M A oczywiście, i nie przekonują mnie te jego wygrane z Mariuszem Pudzianowskim, z Denisem Załęckim, z Radczenko czy Zimmermanem, że będzie on w stanie wygrać z Michałem Martinkiem, który ma tak duże doświadczenie w formule mieszanych sztuk walki i który wygrywał z Mateuszem Szefelem, oczywiście no wiemy w jakich okolicznościach, ale nokautował Prince'a Aunallaha, mm, walczył, chociaż przegrał z Darko Stosiciem, walczył z Wojczakiem, z Danielem Omielańczukiem, wygrał z Filipem Stawowym, no ma po prostu na swoim, na swoim koncie dużo poważniejsze pojedynki w formule M M A i jak dla mnie ta walka skończy się decyzją na korzyść Michala Martinka, jeśli Szpilka nie wyskoczy z kolejnym jakimś latającym e, Supermanem, e, Superman Punchem, jakimś latającym kolanem albo high kickiem w pierwszych sekundach walki. Pierwszy z dwóch pojedynków mistrzowskich to oczywiście Paweł Pawlak po długiej przerwie oraz Laid Zerhouni. Laid Zerhouni to jest ciekawy przykład zawodnika, ciekawy przypadek, ponieważ wchodząc do organizacji, jeśli dobrze pamiętam, miał rekord w okolicach jedenaście osiem albo, albo nawet dziesięć osiem i nie wydawało się, że to będzie jakiś niesamowity przełom w tej kategorii wagowej, jednak namieszał bardzo mocno. W, w tym momencie ma rekord piętnaście dziewięć i jedyna jego przegrana w organizacji K S W była przez, w, w tej e, szalonej rundzie, prawdopodobnie jednej z najbardziej szalonych rund i najciekawszych rund, e, najciekawszych minut w historii organizacji K S W z Radosławem Paczus-, Paczuskim. Wszystko inne, powiedzenie wszystkiego innego niż to, że tą walkę wygra Paweł Pawlak przez decyzję, bo to jest Plastinio, to jest osoba, która nie daje się trafiać, to jest zawodnik, który dostosowuje swój styl tak, jak walczy jego przeciwnik, byłoby szaleństwem. Ale M M A to sport, który bazuje na szaleństwie. Dla mnie największą zagwozdką, bo oczywiście niepodważalna jest klasa Pawła Pawlaka, jego umiejętności i tak jak powiedziałem, umiejętność dopasowywania się do każdej sytuacji w walce. Ale Laid Zerhouni jest na tyle nieprzewidywalnym zawodnikiem i na tyle silnie bijącym. Jego ciosy, gdy trafia, gdy trafiają celu, to wygląda, jakby jego przeciwnicy automatycznie byli rażeni prądem i nagle odcinało im nogi, a czasami te ciosy nawet nie wyglądają na tak silne. Paweł Pawlak wraca po długiej przerwie. I gdzie ja widzę to szaleństwo? To szaleństwo widzę na początku walki.
Rdza, możliwa rdza, która pojawi się w grze Pawła Pawlaka i eksplozywność oraz nieprzewidywalność francuskiego Algierczyka. Oczywiście, że moim typem na tą walkę jest wygrana przez punkt, na punkty Pawła Pawlaka po skutecznym unicestwianiu każdych, każdych zapędów i każdego ataku Laida Zerhouniego. Chociaż no, Paweł Pawlak może też tą walkę skończyć przez poddanie w tej czwartej może rundzie, bo nie wiemy, jak kondycyjnie zachowuje się Laid Zerhouni, ale ta decyzja jest najbardziej prawdopodobna. Jednak ta pierwsza runda to jest coś, na co będę zwracał uwagę szczególnie w tej walce. I takim oto sposobem po najdłuższej analizie w historii tego kanału dochodzimy do main eventu walki wieczoru, walki mistrzowskiej w kategorii półśredniej, czyli Adrian Bartosiński kontra Muslim Tulshaev. Nareszcie ta walka dochodzi do skutku. No ja nie będę ukrywał, no nie ma, nie ma co tutaj mówić, że no jestem fanem kariery Muslima Tulshaeva od początku, gdy pojawił się w K S W, już w tej walce z Konradem Rusińskim. Przykuł moją uwagę swoim stylem walki. Ten styl, który, no wiadomo, że ta walka z Rusińskim była w ogóle najbliższą walką, jaką stoczył w, w organizacji K S W. Jednak to, w jaki sposób zakończył tą walkę i jak walczył w kolejnych swoich walkach, to było coś, co sprawiło, że zacząłem o wiele bardziej przyglądać się jego karierze. No a jego osobowość poza klatką tym bardziej yy, sprawia wrażenie, że chce się temu zawodnikowi po prostu kibicować. To jest podobna sprawa jak w walce Pawlaka z Zerhounim, tylko no nie do końca w tym samym stylu, ponieważ oczywiste wydaje się rozstrzygnięcie tej walki. Adrian Bartosiński może w okolicach właśnie rund mistrzowskich, gdzie nie był jeszcze Muslim Tulshaev, wygrywa przez poddanie, przez no ciosy w parterze to nie jest dla mnie jakiś prawdopodobny scenariusz, więc raczej poddanie, jakaś ballacha na nogę albo na punkty. Ale Muslim Tulshaev jest na tyle solidnym zawodnikiem i tak samo jak Laid Zerhouni, nieprzewidywalnym. Kto by się spodziewał, że on w poprzedniej walce z Andrzejem Grzebykiem wygra w pierwszej rundzie przez kolano i ciosy. Ja w analizie przed walką Grzebyka z, z Tulszajewem mówiłem, że nie wyobrażam sobie innego scenariusza niż wygra-, wygrywającego Tulshaeva. I oczywiście, że to stwierdzenie było ryzykowne, ale bazowałem na tym, jaki ma zasięg Muslim Tulshaev oraz z jaką łatwością pokazywał się i wygrywał w walce z Krakowiakiem, ze Skibińskim. Nie chodzi mi tutaj o to, że on wygrywał w pierwszych sekundach te walki, ale wyglądał bardzo przekonująco. Dla mnie ta walka jest trochę jak walka Phila De Friesa z Arkiem Wrzoskiem. Niby wszystko wiedziałem przed tą walką, a jednak się łudziłem. I obawiam się, że to może być ten sam case, ponieważ Adrian Bartosiński może tą walkę po prostu sprowadzić do parteru, pokazać, narzucić swoją grę, narzucić kontrolę za pasami, pozycją, kontrolować tą walkę runda po rundzie.
Ale jeśli Tulshaev znajdzie rytm w stójce, ograniczy obalenia, będzie trzymał na dystans, bo ma przewagę fizyczną, ma przewagę warunków fizycznych, to ta walka może zmienić obieg w taki sposób, że bukmacherzy zbankrutują. Ale oczywiście, żeby nie wyjść na szaleńca, obstawiam, że ta walka skończy się w okolicach trzeciej, czwartej rundy przez skończenie w parterze, prawdopodobnie poddanie na korzyść Adriana Bartosińskiego. Ale tak samo jak pierwszą rundę Pawła Pawlaka z Naidem Zerhounim będę oglądał ze szczególnym zaciekawieniem, tak samo będzie w całej tej walce. To wszystko w dzisiejszej zapowiedzi. Jeśli obejrzałeś ją do końca, to bardzo to dziękuję, bo to najdłuższa zapowiedź i analiza w historii tego kanału. Jeśli Ci się spodobało, to proszę o zasubskrybowanie tego kanału, polubienie tego filmu oraz aktywny udział w komentarzach, ponieważ pomoże mi to w dalszym rozwoju i nakieruje, w którą stronę iść z tym kanałem. Ja bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnych zapowiedziach i analizach.